Tak jak jest w pierwszym liście Pawła do Koryntian napisane, w drugim rozdziale jest tam pokazane, że Bóg przygotował tym, którzy Go miłują, to, czego ucho nie słyszało, oko nie widziało, tego oni oczekują. I tym właśnie mamy się radować i to w wieczności będziemy kosztować. Ludzie nie zrozumieją się wtedy, gdy ich serca nie są zmienione, gdy ich oblicza nie są do Jezusa podniesione. Niebo niech będzie już teraz naszym domem, ono już teraz dla nas jest udostępnione. Na zgromadzenie przychodźmy z radością, grając w sercach swoich Bogu z miłością. Serca muszą być zmienione, w Chrystusowej krwi oczyszczone. Otrzymaliśmy wiarę równie wartościową, co i mieli ją przed nami ci, którzy uwierzyli w moc Chrystusową. Stało się to dzięki sprawiedliwości Boga Wszechmogącego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Nie trzymajmy się swoich ograniczeń, lecz Jezusowi dajmy się całkowicie, bo On w niemożliwościach może nas wprowadzić, w niemożliwości może nas wprowadzić, Jemu w drodze nic nie może zawadzić. Porzuć swoje ja, tak jak pozbywasz się stęchłego powietrza, gdy otwierasz okna swego domu, gdzie tam mieszkasz. Pozbądź się tego ohydnego, zaduszkowego stanu, gdzie znicze cielesności się palą, a nie jest słyszane chwała za wszystko Panu. Tam niech to rześkie powietrze się dostanie, niech te śmierdzące znicze cielesności nie są w stanie rozpalać człowieka ku złemu, lecz niech zgasną, a człowiek będzie w czystości dążył ku dobremu. Kiedy w pełni Panu się poddamy, wtedy każdą bitwę z wrogiem wygramy. A sprawiedliwy z wiary żyć będzie, jedynie w Jezusie Chrystusie wieczność zdobędzie. Wiara sięga w niewidzialne rzeczy, serca zranione i zgnębione leczy. Opiera się na tym, którego ludzkimi oczami nie widzi i się tego Boga nie wstydzi, bo wie, że tylko w Nim ma pełnię szczęścia przez wszystkie życiowe dni. Bo ten, który stworzył niebo i ziemię, chce mieszkać w Tobie i we mnie. On chce, byśmy się nawzajem budowali i chwałę Jemu swoim postępowaniem oddawali. Tam, gdzie jesteś skąpy, tam cię diabeł ujarzmił. Tam, gdzie jesteś egoistą, to cię diabeł w pułapkę zwabił. Tam, gdzie jesteś pyszny, to cię diabeł omamił. Jeśli dajesz się takimi rzeczami krępować, to jak możesz innych braci i siostry budować? Człowiek nie zdaje sobie sprawy, że diabeł go do kołka przywiązał, bo chce, byśmy jego niewolnikami byli i w grzechu i pod jego panowaniem żyli. Nie pozwólmy nikomu nas ograniczać, nie bądźmy w swoich murach zamknięci i nie do zdobycia. Otwórzmy serca swoje całe i miejmy na uwadze Bożą chwałę, gdyż jedynie Bogu naprawdę na nas zależy i miły Mu jest każdy, kto Jemu uwierzy. Uczmy się chodzić w uniżoności w Jezusa prawości, aby spotkać się z Bogiem w niebie, bo tam są wspaniałe rzeczy przygotowane dla mnie i dla Ciebie.
Obyśmy tak jak apostoł Paweł chcieli mieć Jezusa całkowicie, obyśmy Go też i całego i świętego w sobie mieli. Gdyż Paweł chciał, aby każdy z nas nie żył już sam, ale aby Chrystus żył w nas, bo taki jest dla nas Boży plan. Samemu tego człowiek nie osiągnie, zawiedzie się porządnie. Tylko w mocy Jezusa, w Jego sile możesz zmienić się za krótką chwilę, że w każdym z nas zamieszka Jezus, który jest wierny Ojcu swemu, więc dążajmy z całych sił ku temu. Miłość Chrystusa przewyższa wszelkie poznanie i tego doświadczanie przewyższa wszelkie doznanie. Nie dziw się temu, że twoje ciało zawodzi, bo w ciele twoim mieszka grzech i on próbuje dowodzić. <clears throat> Czekajcie, bo mi coś uciekło. Ukuszmy się przed mocną ręką Boga Wszechmogącego, a On nas wywyższy czasu swojego. Wszelką swoją troskę złóżmy na Niego, bo On ma staranie o każdego wierzącego. Zacznijmy żyć tak, jak Chrystus chce, abyśmy żyli. Nie myśl sobie, że inni będą się ciebie wstydzili. Nie patrzmy na to, jak ludzkie mniemania próbują zmienić nasze działania, lecz otwórzmy się, bądźmy dla Jego chwały. On chce, by wszystkie członki Jego Kościoła do końca wytrwały. My jednak powinniśmy zawsze dziękować Bogu za was, że przez Ducha, który nas uświęca i przez wiarę w prawdę On wybrał nas, aby każdy naśladował Chrystusa od samego początku, kiedy tylko za Nim wyrusza. Nasze ciało z wieloma rzeczami, które były tutaj głoszone, by się nie zgadzało. Bóg w całej swojej głębokości jest wspaniały, w całej swojej wielkości jest pełen chwały, bo każdy z nas w swoich możliwościach ma powierzchnię i dno prawie na tych samych wysokościach. Jesteśmy płytcy w swojej mądrości, nie ma w nas żadnej wspaniałości. To spowodowało odstępstwo od Boga. Po bezdrożach grzechu prowadziła nas ta droga i wtedy też zdaliśmy sobie sprawę i wzbudziło to w nas wielką obawę, że nie mogliśmy znaleźć sensu życia, że nie ma dla nas i naszego istnienia sensu bycia. Ale odnalazł nas Jezus Chrystus, wyciągnął nas z błota grzechu i krwi i ze wstydu i dał nam możliwość wyjścia z tego w śmierci swojej i każdy z nas mógł zrozumieć, w Jezusie się ostoję. W Zbawicielu naszym są olbrzymie możliwości poznawania Bożych głębokości. W żaden inny sposób człowiek nie pozna Boga, w żaden inny sposób, żadna inna droga nie prowadzi do wieczności, do Boga w niebie, bo tylko w Chrystusie Bóg przyjmie ciebie. Każdy z nas musi otworzyć swoje serce swoje, wtedy poznamy, że mądrości i zwoje znajdą tam miejsce dla siebie, dla Bożej chwały. I aby serca nasze poznały, że niezgłębione bogactwa Boże zmieszczą się w serca komorze, bo Bóg może czynić w nas rzeczy, które zdają się niemożliwe. On stworzył serca nasze, dla Niego powiększanie naszych serc nie jest kłopotliwe. Bóg jest wszechmogący, On może wszystko.
O wszystko może, jedynie człowieku poddaj mu się, serce otwórz w pokorze, a Jezus w pełni spenetruje nasze serce, a wtedy człowiek w wielkiej podzięce i w wielkim zadziwieniu będzie mógł poddać się krwi Chrystusa oczyszczeniu. Jeszcze mogę? Tak? Poddawajmy się badaniu Pana, niech On nas doświadcza, aby każdy z nas mógł zostać oczyszczony, a zwłaszcza serce i nerki nasze niech będą wybielone, we krwi Chrystusowej oczyszczone. W głębokości Bożej jest wolność prawdziwa, tylko dusza musi być w pełni na Panu spolegliwa. Niech Bóg nas prowadzi odwieczną drogą, niech On będzie naszą ozdobą, niech nasze serca ku Niemu się skłaniają i niech Jemu całkowicie chwałę oddają. Zbadałeś mnie, Boże, i zobaczyłeś może, czy moje serce jest poddane Tobie w posłuszeństwie i w pokorze. Poznaj, Panie, serce moje i sprawdź, czy kroczę dobrą drogą, a nie złą, bo nie chcę w tym złu trwać. Niech nie będzie ciasnoty w sercach naszych, ale niech w otwartości serc waszych niech nasz Pan zamieszkuje i niech na podobieństwo swoje nas buduje. Wypełnij nas, o Panie mój, radością swą. Dobra, dalej. W jakim celu my Boga poznajemy, ku jakim sprawom się kierujemy? Czy nasze serca szczere są, że ku poznawaniu Jezusa Chrystusa dążą? Jezus powinien w głębię naszego serca wniknąć. On chce każdego z nas swoją mocą przeniknąć. Ale czy my naprawdę chcemy Go poznać i w swoim życiu Jego miłości doznać? Otrzymaliśmy obietnicę od Boga, że jeśli ku Jezusowi będzie nasza prowadziła droga, to wówczas razem z Bogiem będziemy w wieczności oglądać Jego w całej wspaniałości. Nie posiadamy prawa własności do samych siebie, lecz prawo własności jest w rękach Boga, który mieszka w niebie. Też ważną sprawą jest to, by Bogu oddawać to, co najlepsze, to, co mamy my, lecz nie to, co jest pospolite, lecz to, co najlepsze, bo to i to, przepraszam, bo to i tak do Niego należy, nawet to, jakim oddychamy powietrzem. I choć czasem po różnych trudnych drogach nas On prowadzi, to On wie o tym, co jest dla nas najlepsze, bo On w każdej sprawie już zaradził. Człowiek nawet żyjąc jeszcze bezbożnie, próbował żyć lepiej, ostrożniej, lecz trwało to jedynie dni kilka i przeleciał ten czas jak malutka chwilka. Natomiast w Chrystusie wszystko jest dla nas dostępne, tak jak narzeczeństwo jest przejęte myślami o tym, jakimi w małżeństwie będą i z tymi myślami drogę rozpoczętą będą realizowali jako mąż i żona, aż przysięga przez nich zostanie złożona i wtedy wprowadzać próbują to, co przedtem zamierzali, zanim ze sobą zamieszkali. A Chrystus nam już tą drogę rozpoczął i pójdą nią ci, którzy z Nim się połączą. Chciejmy przyjąć słowa Jezusa całkowicie, bo od Niego zależy nasze wieczne życie.
Czy chcemy żyć tym, co jest w Chrystusie? Czy traktujemy to sobie tak na luzie? To, co nam Bóg w Jezusie przygotował, jest dla ludzi, którzy to bardzo poważnie traktują. On nie chce, by ktoś to zmarnował. Bo naszą pracą jest wiara. Bo tak jak sprawiedliwy z wiary żyć będzie, to tak z pracy swoich rąk chleb spożywać każdy z nas będzie. A przez wiarę Chrystus w naszych sercach mieszka i przez wiarę człowiek chwały i czci Bogu oddać nie omieszka. Musimy w wierze przejść przez wiele trudności w drodze do Bożej wieczności, ale wiemy, że tam jest nasza ojczyzna, mimo że w górę prowadzi nas ta stromizna. Stromizna. Sama piszę i nie mogę rozczytać. Przez wiarę możemy prosić Boga o rzeczy niemożliwe, bo gdy serce nasze w Panu jest spolegliwe, to niezwykłe rzeczy oglądać będziemy, jeśli do końca wytrwamy i tam dojdziemy. Bóg dał nam w Jezusie Chrystusie doskonałe wyjście, abyśmy z niewoli wyszli i poprzez Jego przyjście mamy możliwość w wolności być i każdy z nas może tu swobodnie w wierze żyć. Chrześcijaństwo po to istnieje na ziemi, że wtedy, kiedy każdy wierzący na podobieństwo Jezusa się zmieni, może innym dobro uczynić dzięki Niemu i wtedy zdąża ku żywotowi wiecznemu. Kiedy dajesz pierwszeństwo Bogu w życiu swoim, to wiesz, że twoje życie już tak naprawdę nie jest twoim. To wtedy On otacza cię sobą z każdej strony i wszędzie na własnych ramionach nosić cię będzie. Dobry chrześcijanin to martwy chrześcijanin, który już nie żyje tutaj jako ziemianin, ale jako nowe stworzenie. W swoim Chrystusie ma nowonarodzenie. Chwała Bogu.